I myśmy przyszły, przyjechały tam, przyjeżdżałyśmy, to ludzie mówi, patrz, wszystko jest otwarte, pójdźmy, zobaczysz jeszcze, zobaczycie jeszcze tę szko- tę szkołę. No i rzeczywiście weszłyśmy, dwie sprzątaczki na całą szkołę, <laughs> tak to nikogo nie było. Pokój dla nauczycieli to urządzony, tak. Każdy nauczyciel swojego pokoju.
A W F jak się tam przedstawia?
A tego typu <laughs> się nie, nie
<laughs>
Mm.
O,
No
zainteresowałam, ale może...
szkoda.
biedna mamusia.
<laughs>
I sali
<laughs>
Nie,
gimnastycznej mama nie widziała.
nie, bo już było dosyć późno, myśmy się spieszyły do domu.
Ojej.
Ale na pewno jest świetnie wyposażona.
A możesz, a możesz ciotkę poprosić, żeby przysłała może zdjęcia, jakby mogła zrobić sali gimnastycznej i tego sprzętu, który, albo żeby coś, no bo to ciotce nie zrobi jakiejś trudności, jak tam wygląda praca takiego nauczyciela
Bo... Ja, ja spytam się, ale ja nie... Ja... Tak. No nie, ja się, ja, ja się mogę spytać.
O rehabilitacji też mamusia nic nie słyszała.
wychowania fizycznego. Też o, bo Krysie te Krysie bardzo interesują, bo
Nie. No ja wiem, że to ją będzie tak. Ja będę mogła jeszcze napisać. Tam było tak dużo wciąż i mnie to, jak już mówiłam, mnie przede wszystkim, prawda, stół, a
Muszę tak się. Ale to, co teraz mama mówi, to my puścimy znajomym.
znajomy? A chcesz już przestać, tak?
mhm.
Nie, nie, nie. Ja mogę sobie potem posłuchać jeszcze.
Nie, nie.
No, ja jeszcze chciałam powiedzieć, że w środku tego to jest tak zwane atrium, jak oni mówią.
Mhm.
Ja,
Też na sposób szwedzki robiony.
tak. I tam jest część, tam jest basen, jeszcze ta mała...
Starożytny.
Tak, to w Rzymie przecież było zawsze takie atrium, czy impluvium.
No tak, a Szwedzi to wprowadzili do szkolnictwa, tak.
Impluvium też by można powiedzieć, bo to były takie baseny, tam deszcz padał, prawda, i tam zawsze była woda.
Tak.
No, um, to tak ładnie urządzone jest, ten, nad tym basenem to stopnie są, nie tak bardzo wiele. Tam się odbywają przedstawienia, wiesz, na tych schodach.
To.
No bardzo. I, i przede wszystkim, co jest dla mnie takie urocze. Tak żałuję, że u nas tego nie ma. Kwiaty. No wszędzie kwiaty. Gdzie się tylko da coś wetknąć, to są kwiaty.
U nas mamusiu tegoroczny rok, obecny rok miał najmniejsze dotacje na, dotacje na kwiaty.
Dotacji.
U nas? Nie tylko u nas.
Nie ma na nic funduszów.
W Czechach, w Czechach też tak jest.
Co?
Nie ma na nic funduszów. Mogę wam tylko, a propos,
Nie, ale jeszcze tak nigdy nie było jak w tym roku.
a propos funduszów, mogę wam tylko taką króciutką notkę.
Datacje, dotacje.
No to żeś powiedział, ja powiedziałem dotacja, to żeś dację.
Nie powiedziałeś datacje.
Nie, nie, nie.
No ja się skończyłam.
Nie.
To,
Yy, nie, bo chciałem taką, a propos, że tak u nas dość krachowato jest w tym roku. Między innymi dzisiejsza notka, że w tej chwili już się Dolny Śląsk ostrzega, że żeby oszczędzać węgiel opałowy, dlatego że yy, mimo, że przydzielono większe ilości węgla, a teraz zaczęto dość wcześnie palić, to mogą wystąpić trudności u nas w kraju, który przede jednym z podstawowych, no może już nie
to jest węgiel.
Myśmy widzieli, myśmy widzieli jaki, jaki węgiel, jaki gatunek węgla w Bieszczadach dają dopiero.
teraz, środków, to jest właśnie węgiel eksportowy.
To jest najgorsze świństwo, jakie w ogóle może być.
To jest mokre, to jest w ogóle mokre.
No mokre to nawet nie szkodzi, bo to lepiej się...
Myślą, tam tyle drzewa, to niech robią las.
Tak, ale teraz mamusi, a oglądałaś sale szkolne tam?
Ale, ach, tak, słuchaj, tam każdy uczeń ma swój stolik.
Klasy?
Swój stolik, swoje krzesełko. Nie stoją tak rzędami. To znaczy się, ale każdy, nie tak jak u nas ławy, prawda, albo po dwie osoby. Nie.
Tak.
Każdy stolik stoi oddzielnie. Jakie tam mają te, jak to się mówi, no, tablice z jakimi urządzeniami.
Mhm.
We wszystkie strony się posuwa. Jak jest akurat praktyczne, tak nie?
Znaczy jakieś laboratoria też ci pokazywała?
A no nie, ja mówię ci, miałyśmy tam zajęcia.
Ja wiem, wiem, ale co jeszcze tam w tej szkole ci we wnętrzu pokazywała? No.
No tylko jeszcze te klasy, bibliotekę. No to jest wszystko, było wszystko zupełnie nowe, więc lśniło czystością. I Trudzia mówi, było tak zabawne, że dawniej uczniów zawsze nawoływano i poniekąd zmuszano, żeby podczas pauzy wychodzili na dwór. To jest koedukacyjne zresztą gimnazjum.
Czy...
A, on, a dzisiaj tym razem dyrektor powiedział, nie, my nie będziemy im kazać wychodzić, nie będziemy zmuszać ich. To dzisiaj wychodzą. <laughs> Wszyscy.
<laughs>
<laughs> Także akurat na odwrót. Poza tym są jeszcze podobno, podobno takie tendencje, żeby bardziej wciągać do współpracy uczniów. Że uczniowie będą mieli, powiedzmy tak, że prawo głosu w niektórych sprawach, ale to jeszcze nie za bardzo.
Coś w rodzaju samorządu uczniowskiego, tak?
Coś w tym rodzaju, ale no nie wiem. Na przykład Trudzia ma tam znajomych, którzy mają dzieci w tym gimnazjum. Jest ten telefon. Ten pan Hülsmann mówi do niej, że jego córka właśnie już teraz w przedostatniej klasie, dwa za dwa lata będzie miała przecież maturę, i jest niezadowolona i oni niezadowoleni są z nowego matematyka. Bo on się myli. I co tu zrobić z nim? Oni nie chcą z nim mieć lekcji, bo my, oni, on ich musi przygotować do matury. A oni chcą mieć na poziomie nauczyciela, powiedz, no to uczniowie.
Mhm.
A ta córka tego pana naturalnie do pana się, te, swego ojca się zgłosiła, a ojciec należy do komitetu rodzicielskiego, a ten się zgłosił, zgłosił zaraz do Trudzi.
A Trudzia ma w tej chwili tam jakiś głos?
Nie, teraz nie, będę poradzić się, prawda?
No, w trakcie rozmowy.
No i Trudzia mówi, a co powiedział? A do dyrektora pan poszedł? Tak. Co dyrektor powiedział? Mówi, no na razie nic nie możemy jeszcze zrobić. Musi być najpierw klasówka. Jak tam, zależy od tego, jak ona wypadnie, to od tego będzie zależał dalszy ciąg całej sprawy, prawda?
Mhm.
Więc uczniowie mogą takie rzeczy robić.
Ale ja ci mówię, że no ja nie wiem, ja nie chcę za bardzo jednostronnie na te sprawy patrzeć.
No tak.
No tam są także różne dzieci.
No właśnie chodzi mi...
Lepsze i gorsze. Truzia też ma, powiedz no, Truzia teraz ma prywatne lekcje. Ona mówi, ja bym mogła mieć nie wiem ile. Za jedną lekcję bierze piętnaście marek.
Jedną godzinę, tak?
Za jedną godzinę. piętnaście marek. Pomyśl.
Czy...
Co ona mówi, ja bym miesięcznie mogła nie wiem ile zarobić. Jeszcze do tej swojej emerytury, ale ja nie chcę. Przede wszystkim być wolna. Ona przecież bez końca się kręci po tym świecie. Wszędzie nas, gdzie tylko mogła. No, a na przykład jeszcze chciałam coś powiedzieć. Truzia już naturalnie teraz nie jest nauczycielką, tylko jest na emeryturze, ale ona zawsze ma jakieś kontakty z tą szkołą i teraz ta szkoła została przeniesiona do zupełnie nowego gmachu. Wybudowanie tej szkoły kosztowało szesnaście milionów marek. Ale to jest ogromny obiekt. Uczniów tysiąc czterysta.
Ile to jest, ile to jest gimnazjum, tak?
Gimnazjum dwunastoklasowe.
Iloklasowe to jest to gimnazjum?
Tam jest dwanaście klas.
Aha, to co... To.
U nas już na cztery.
Ale czy to tylko dwanaście, czy podwójne są te klasy? To znaczy po...
dwanaście klas w zasadzie, ale ma tam. Mogą być cztery, powiedzmy piąte, cztery, ósme, czy pięć.
Tak jak u nas.
Tam są tak, tak dużo jest tych.
Te. Byłaś w tej szkole?
I powiedz, że na zachodzie, i powiedz, że na zachodzie liczba uczniów w szkole nie przekracza dwudziestu.
Byłam. Ach nie, to
Znaczy w klasie.
W klasie.
zależy, zależy. Ja mam książkę, tak, nie, tam jest, to teraz jest taka tendencja, ale tam jeszcze nie, tam trzydzieści jest, trzydzieści paru.
Przynajmniej w Szwecji tak jest.
Zresztą ym, tam bardzo wielki nacisk kładą w tej szkole, w tej, myślę, że i w innych także, na wykształcenie, na wychowanie, wykształcenie młodzieży, jak oni to mówią, Kunsterziehung, czyli wychowanie, żeby młodzież sobie przyswoiła zasady sztuki, prawda? Ona musi wiedzieć, oni tam śliczne rzeczy robią, ci uczniowie.
Tak. Czy to jest coś w rodzaju takiego jak gdyby artystycznego rękodzieła, tak?
Coś w tym rodzaju, coś w tym rodzaju. Jak ja tam byłam, bo to teraz byłam, było dopiero poświęcenie tej szkoły, ona już była potem czynna, Truzia była na tym